Witajcie, jesteśmy w studiu Pięknych Włosów Dove. Z nami jest dziś Nikola i będziemy mówić o trendach na nadchodzący sezon.
Cześć.
No właśnie, Adrian, mamy koniec sierpnia, za chwilę jesień, zima. Co nosi się w tym sezonie?
Przede wszystkim obserwując wybiegi wielkich kreatorów z Paryża, Mediolanu i z całego świata, możemy zauważyć powrót do dawnych epok takich jak renesans, barok, a także analogię do nie tak dawnych lat 40., w których przede wszystkim królowały fale, romantyczne upięcia, między innymi takie jak twoje.
Nikola, a jak Ty na co dzień sobie radzisz z włosami? Lubisz eksperymentować z fryzurami?
Bardzo lubię eksperymentować, lubię wprowadzać zmiany. No i niestety muszę przyznać, że jestem winna wielu zbrodni na swoich włosach, ponieważ używam prostownic, używam lokówek, również farbuję często włosy, więc niestety wymagają one specjalnej uwagi i specjalnej pielęgnacji.
No właśnie, jak zadbać o takie włosy? Jak je pielęgnować? W jaki sposób?
Przede wszystkim nie zapominajmy o tym. Najważniejsze także przy stylizacji jest to, aby włos był wypielęgnowany, a włókno błyszczące. Wtedy nasza stylizacja sprawi największy efekt.
Adrian, to co byś polecił Nikoli w pielęgnacji jej włosów?
Przede wszystkim najważniejsze będzie, abyś zadbała o regenerację. Dlatego poleciłbym Ci dwa produkty z serii Intensive Repair, a mianowicie szampon, który doskonale oczyści je, a także ekspresową maseczkę Intensive Repair, która doskonale zregeneruje i głęboko nawilży Twoje zniszczone włosy. Dlatego korzystając z okazji, może byśmy przeszli na fotel i spróbowali, jak one działają. Oba produkty z linii Intensive Repair działają jak zastrzyk wzmacniający, który odbudowuje włókno włosa od środka. Nasza ekspresowa maseczka zawiera składniki nawilżające i regenerujące, które wypełniają mikroskopijne ubytki, tym samym wygładzając i regenerując włókno włosa. Już w 60 sekund, więc szybko.
Adrian, czym inspirowałeś się przy tej stylizacji?
Przede wszystkim szykiem Hollywoodu lat 40., czerwony dywan, klasa sama w sobie.
To już wiemy, jakie są trendy na ten sezon. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o technologii produktów Intensive Repair, zajrzyjcie w link poniżej. A my już żegnamy się z Wami.
Dziękujemy.
Dziękujemy, <laughs> że z nami byłyście. I do zobaczenia.